O, tam jest chyba jakiś fryzjer? Ach, a mi by się przydała nowa fryzura. No spójrzcie na te włosy. Muszę iść do fryzjera. Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałabym się trochę ostrzyc. Chciałabym zmienić fryzurę. Jasne. Przepraszam. Tak? Zapraszam za mną. Dobrze. Proszę usiąść na tamten fotel. Dobrze. O, usiadłam. Już mam to, co chciałam wziąć. Jeśli będzie się pani coś podobać, to proszę powiedzieć. Dobrze. Te? Nie. Te? Nie. Te? Mm, nie, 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 nie. A te? Też nie. A te? Hmm, nie wiem, ale też nie jestem przekonana. Dobrze. A te? Hmm, przecież to są tamte, tylko że spięte w jeden kok. No wiem, ale czy pani się te podobają? Nie, nie, nie. A te? Mhm, oczywiście. Dobrze. Dobrze. Teraz suszarka. O nie, jestem cała rozczochrana. Wow! Jakie śliczne włosy! Tak mi się podoba, że aż chcę skakać. Juhu! Bardzo dziękuję pani. Moje włosy są takie śliczne. Ach, to drobiazg. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry. Witam ponownie. Chciałabym zapłacić. Dobrze. Poproszę sto złotych. O, proszę. Dziękuję. Do następnego razu. Ma pani rację. Do widzenia. Do widzenia. Podobało Ci się? Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z różnymi ekstra filmikami. To pa!